Cześć, witajcie, ja jestem Pioterek i witam was w kolejnym odcinku z naszej wspaniałej serii, jaką jest Galimatias. Witam was tutaj w naszej rodzince z Andrew i z Leilą. Ostatni odcinek wam się bardzo spodobał, także nagrywam raz dwa szybko tutaj nowy. Także od razu wchodzimy i mówię wam, co się zmieniło. Leili zmieniłem właśnie tutaj tę górę ubrania. U Andrew nic się nie zmieniło, plus jeszcze u naszego zwierzaka, u naszego kotka zmieniło się to, że właśnie drapie nam łóżko i ma właśnie taki sweterek na sobie czerwony. A co w domu się zmieniło? Tutaj nic się nie zmieniło. Tu dodałem, dużo się zmieniło w sumie. Tutaj dodałem takie biuro. Tu będzie później naszego małego dzidziusia taki mały pokoik, w sensie jego. Plus jakiś taki z wierzchu zrobiłem właśnie taki tarasik i tu grill, żeby mogli sobie później, jak będzie lato. Ja jeszcze przerobię ten taras, ale na razie nie miałem pomysłu na niego, dlatego zrobiłem tylko taki po prostu taras. Plus jeszcze zmieniłem nam tutaj sypialnię. Sypialnia wygląda tak, jest mała. Tutaj nie mogłem nic więcej dodać, bo oni po prostu nie mogli przejść sobie tak tutaj o do łóżka. Yy, co jeszcze tutaj? Tutaj nie zamalowywałem tych ścian, po prostu jeszcze powiedzmy, że mają yy, za mało pieniędzy na to, mają sześć tysięcy simoleonów, ale jeszcze, czekajcie, puszczę tutaj, żeby już sobie szło. Yy, mamy tylko, mamy sześć tysięcy simoleonów, ale jeszcze postanowiłem, że nie zrobimy. Ty idź sobie do, idź sobie do łazienki, skorzystaj, a nasza Leila jest, jak widzicie, energię ma słabą, także ona pójdzie... Czekaj, ja tutaj ci kliknę. Idź spać. Yy, plus ty. Ty... Oni skończyli w ogóle pracę, bo jest godzina trzynasta, ale chciałbym, żeby on właśnie sobie zaczął ćwiczyć umiejętności literackie. Czekaj, kariera? Nie, to nie to. Gdzie tu są te umiejętności literackie? Ćwicz społeczny, napisz chyba, tak? Napisz, nie, ćwicz umiejętności literackie. Także weź sobie. I ogólnie mamy tu loterię, ale nie wiem w ogóle o co tu chodzi. Zaraz sprawdzę, poczekajcie. Tu loteria, to jest loteria, kup los na loterię. A gdzie to się kupuje ten los na loterię? Zaraz sprawdzę, może tutaj się kupuje. Czekajcie. Ten kot mnie denerwuje. Co on tak? Czemu ona tak wstała? Co jej jest? Poranne mdłości. A możesz iść zwymiotować do łazienki? Zrób się wymiotuj, idź zwymiotuj, może będzie ci lepiej. A dlaczego ty tu idziesz? Przecież ja ci powiedziałem, żebyś ty szedł sobie właśnie tutaj napisać te umiejętności literackie ćwiczyć. No i patrzcie, i tu oni nie przychodzą, ja nie wiem, będę musiał chyba tu stąd wywalić, to wiecie co? Ja tu go wezmę, przeteleportuję, bo... O, no i patrzcie.
A bo on może nie może tutaj, bo ja tak postawiłem to. Aha. No dobra, to zaraz tu y, przestawię. A ty, moja droga, czemu ty tu... Aha, no to weź idź spać, no bo... A ty się zajmij może tym kotem, bo on mnie już tu... On trochę tutaj już zaczyna mnie denerwować, ale... Weź tu może się pobaw z nim, gdzie tu się robi to. Przyjazne, poznaj, pochwal, yy, baw się... O tak, baw się... O Boże, jak ona zażygała, jaka ona jest... O, idź pani. Weź wytrzyj tutaj i weź po... Wypoleruj? Tam było wypoleruj? Co to było? Wypoleruj do perfekcji. No dobra. To mam nadzieję, że będzie dobrze. Y, tak, co tu jeszcze? To możesz tu w sumie zjeść, bo jeszcze jest dobre. Tak, wspaniałe jest. No, no i fajnie. Y, co tu jeszcze? A właśnie, a z wierzchu wam chcę pokazać, jak ten dom wygląda tutaj. Bo zamontowałem szyby właśnie... O kurczę, ale mnie dało. Y, tak, zamontowałem tu szyby właśnie takie białe. I myślę, że to ładnie wygląda w sumie. Jak tak teraz patrzę. Jestem dumny. Tutaj jeszcze nie zrobiłem właśnie tych ścian, kolorów ścian, bo jeszcze nie mamy, jeszcze Leila nie urodziła, także nie mamy co tutaj się starać o ten pokój, żeby był wystrój jakiś dobry. Ale myślę, że zrobię z tego pokoju właśnie jakiegoś takiego małego speed builda jeszcze, czy coś takiego. Pokaż ty, ty masz chyba w sumie dobrze się tam z nim bawisz, nie? No to się baw. Tutaj ja wam pogonię. Weź tu właśnie i może coś byś dla Leili zrobił na obiad. Weź gotuj. Pierogi, makaron, co by tutaj zrobić? Ramen, ciasto, świ- um. A zrób ramen z jajkiem. No co się będziemy tutaj tak, wiecie. Akurat Leila wstanie, ile ona tu chce? O, już ona ma właśnie energii prawie luks. Yy, I głodna jest, także wstanie i sobie zje, jak jej yy, Andrew tutaj zrobi. Szybciutko tutaj umyjesz, tu do, wypolerujesz właśnie ten kibelek. I lecimy, aha, bo ty jeszcze będziesz jadł. No dobra, to jedz sobie. I ja tu przedstawię to, to zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, ja już przedstawiłem tutaj, także możesz już chyba, mam nadzieję, że możesz już ćwiczyć umiejętności literackie, ale weź po sobie ty posprzątaj, bo normalnie cię walnę zaraz. To taki to jest właśnie z nimi życie, że oni nie mogą nawet sprzątać po sobie. Dobra, zobaczymy jaki ty w ogóle... Czekaj, ty masz gotowanie na dwójkę, zaraz trójkę, no to może będziesz się uczył. A może na kucharza ja bym go puścił? Co wy myślicie na to, na ten temat? Możecie napisać w komentarzu w sumie. Na kucharza. O właśnie, trzeci poziom, super. E, ty już zrobiłeś? Tak, i weź tutaj napisz, ćwicz umiejętności literackie. Czy dalej nie można? Jak dalej nie można, no to czyli, że to jest wada. A nie, przecież to jest stołek z modów, a te mody nie działają. Także czekajcie, jeszcze naprawię to. Okej, już jesteśmy. Teraz napraw... Weź, idź już wreszcie, pisz, ćwicz te umiejętności literackie. Mam... No halo, chłopie, jak ty mnie denerwujesz, weź mi tutaj nie denerwuj. I patrzcie, jak on mnie denerwuje, nie mogę.
Teraz pewnie komputer nie działa, nie? Ja to mam szczęście, powiem wam takie, że to szok. O, teraz działa. Dobra, Leila, może już się wyspałaś. Wyspałaś się, to weź wstań. Od razu idź, sko- korzystaj, może weź trochę, weź prysznic raz, dwa i tutaj zjesz ten ramen, żeby trochę sobie podjeść. A ten kot jak mnie ten... Boże, ga... A idź pan. Dobra, to może tak, o, od razu tak, sprzątnij kuwetę. I myślę, że możemy sobie dzisiaj na wieczór zrobić sobie takiego grilla. Co wy myślicie? Ja myślę, że będzie dobrze. Yy, Leila będzie... To Andrew zrobi grilla, a Leila poćwiczy trochę umiejętności literackie, żeby też właśnie do roboty, bo jutro ma do pracy za trzynaście godzin, także też będzie dobrze, że jeśli poćwiczy te umiejętności literackie. Myślę, że ty byś mogła tutaj na chłodnie ustawić, bo widzę, że właśnie bardzo dużo tutaj grzeje aż na czerwono. Weź sobie, Leila, tutaj to te umiejętności literackie. A ty już może skończyłeś, co? Co tutaj, kto tu do ciebie dzwoni? Ja masz się wyr- muszę się wyrwać z domu, zjesz ze mną kolację w miejscu o nazwie. Kurczę, no tak powiem ci, nie, nie za bardzo, bo ja tutaj wiesz, ale możemy w sumie zaprosić sąsiadów, w sensie nie wiem, czy sąsiadów, zaraz zobaczmy. Nancy, możemy kogoś tu zaprosić, żeby trochę z nami może zjedli te właśnie tego grilla. Tutaj, a w ogóle ona kiedy rodzi? Możecie mi napisać w sumie, w którym trymestrze rodzą Simo. Ciąża trzy trymestr. Aha, trzeci trymestr i pewnie po trzecim trymestrze. Dobra, to nie, musi, nie musicie mi pisać. Eee, dobra, to tak, ty tutaj możesz zjeść. A, miałem sprawdzić, czy on już tutaj zrobił do tej roboty. pięćdziesiąt procent. No dobra, to raz, dwa, lecisz, lecisz. A ty, Leila, co by tutaj zrobić tobą? Ty możesz w sumie umyć zęby jeszcze po właśnie po jedzeniu. Ale miskę to kochana się tutaj też myje. E, tutaj on... Aha, bo on może tak lata, bo on może, wiecie, tutaj miał... Znaczy to jest kotka, nie? To jest kotka. Yy, także tak, tutaj niezaczęte ty masz, a ty masz ukończone w siedemdziesięciu pięciu procentach. Dobra, ty tutaj będziesz myła tą miskę, no to umyjesz miskę, a to działa, nie? A co na grilla byśmy my zrobili? Hamburgery... O matko Jezus Maria, jakaś tutaj takie to hot dogi z tofu, pinchos? Pinchos? Nie wiem, co to jest. O, o Boże, jakieś takie dziwne te. Ale nie, ja myślę, że my z grilla to zrobimy pewnie sobie jakieś hamburgery czy coś takiego. No bo to takie, wiecie, najzwyklejsze e, rzeczy. Także mogą być. Ty zobacz, o, ty już masz ukończone, no to zostaw to. E, możesz tutaj wziąć, usiąść sobie i weź oglądaj kanał może jakiś tam, nie wiem, komediowy. A ty możesz tu właśnie tu zrobić tak, że napisz i ćwicz umiejętności literackie.
Pani. To bo też pewnie muszę tak. Dopiero usiądziesz i dopiero będziesz mogła, nie? Tak, napisz, ćwicz umiejętności. O właśnie. Dobra, sobie weź poćwicz. Będę musiał zmienić ten komputer jednak, wiecie? Bo on mnie denerwuje. Pokaż tutaj, dobra. Także może, słuchajcie, my nagramy, my zaprosimy tutaj właśnie, czekajcie, tak, tutaj jest telefon, rozmawiaj, zaproś. Zaproś do spędzania czasu na tej parceli, mogę zaprosić więcej? Mogę zaprosić więcej. Ona to w ogóle nie ma znajomych, ja nie wiem dlaczego. W sumie to tak jak ja, nie? Eee, <laughs> także tak, dobra, zaproś tych wszystkich, wszystkie osoby. Akurat, o, patrzcie, Tapi przyjaźnił się, no i super. Weź ty tutaj, czemu nie mogę sprzątnąć kuwety? Kosz na śmieci, a, ale przecież my mamy kosz na śmieci tutaj. To co jest? O Boże, nie schowaj do wyposażenia, no gdzie ty będziesz schował do wyposażenia? W ogóle tu zapomniałem dać jakiś lampek, ale dobra, myślę, że to nie będzie żaden problem. Weź od razu jakieś hamburgery zrób. Ty widzę, że ty już jesteś, energię masz słabą. A Leila, ile tu już zrobiłaś to? dwadzieścia pięć procent. Dobra, widzę tutaj, że zrobiłaś dwadzieścia pięć procent, a na który ty masz do pracy? Na godzinę szóstą. No to tak nie bardzo, to musisz zrobić teraz to. Myślałem, że zrobimy to nad ranem jakoś, tak? Że przed pracą. Zrobi... Wszyscy przyszli? Wszyscy przyszli. Nie, nie wszyscy przyszli. A gdzie są wszyscy? Dlaczego nie przyszli wszyscy? No dobra, nieważne. Muszę oduczyć tego kota, żeby on, ona mi nie skakała tutaj. Czekajcie, o dobra, on już zrobił tutaj hamburgery, to możemy zawołać w sumie na posiłek, nie? Można zawołać? Zawołaj na posiłek. Tylko tutaj postaw. O, proszę bardzo, zapraszam wszystkich na posiłek. Tutaj możesz podziękować w sumie za przyprawę. A, miałem o tej loterii zobaczyć, nie? Gdzie tu się kupuje? Nie to. Gdzie się kupuje tej, ten właśnie loterii, ten głos? Weź udział w... A to w wolontariacie, kurde, widzicie jak ja czytam? Głupi. Yy, właśnie nie, nie to. O, tu, tu, kuplos na loterię, pewnie. Kuplos na loterię, może się poszczęści. I od razu weź pogadaj tutaj z nimi. E, właśnie, możesz podziękować, że przyszli, weź tutaj. Gdzie to jest? Teraz znajdź. Nie ma tu tego. Chyba, bo to nie jest właśnie... Narzekaj na potrawę? Nie, bo to, to sam to zrobiłeś. Poplotkuj z nią. Znowu nawalą tutaj tych talerzy. Ostatnio jak nawalili tyle talerzy, to musiałem sprzątać tak, że masakra. Bo i pod stołem, i nad stołem, i wszędzie obok, dookoła. Poczekajcie. Tak, tutaj mamy ukończone siedemdziesiąt pięć procent. No to nawalę. O, dobra, ukończone. To idź zjedz teraz sobie. I tu możesz o z Nancy sobie pogadać. Zabawne powitanie, niech będzie. O, tutaj jak fajnie kotek się bawi. No i dobra. Pokaż tutaj, co tutaj możesz.
Bo ty zabawne, nie? No to weź te zabawne powitanie. Tu z nią też się zabawne powitanie, niech będzie. Co tu jeszcze mamy? Zabawne powitanie. No co wy tak? A ty jak siedzisz, już zjadłeś, to możesz w sumie posprzątać to wszystko, bo tutaj nie będzie tak... Dobra, już nie gadaj, nie gadaj. Zostaw. Posprzątaj wszystkie właśnie te rzeczy. Ty też już odstawiaj, no to już i sprzątaj jego. No, gdzie on położył? No patrzcie. Weź to. Ja sam tu umyję za ciebie. Nie będę tutaj ciebie prosił. Mm, a tu możesz w sumie za, e, odłożyć resztki. Zapakuję jutro na wynos, żeby oni wzięli sobie, wiecie, do pracy. A weź prysznic raz, dwa. Jeszcze przed tym wszystkim jest dwudziesta trzecia. Także sobie pogadajcie jeszcze tu z Nancy. Możesz tak, tak zrobić. Zachęć do sprawdzenia. A w sumie zachęć do sprawdzenia, jak dziecko kopie. Czemu nie? Może być. Ty sobie tutaj kąpiesz. No i dobrze. A już myślałem, że jest uwalony ten kibel, taki jakiś żółty z tyłu. Ona śpiewa? O matko, umiejętności. Oni wszyscy śpiewają, patrzcie. Dlaczego oni kolendy śpiewają?
Shalbo Barleen.
Ej, nie no, kochana.
Virupine.
Lecisz, sprzątasz od razu to. A, bo ona będzie sprawdzała, jak dziecko kopie. Weź ty... Gdzie to się tu robi? Wygłoś kazanie o drapaniu. Ale możesz w sumie wrzucić tego zwierzaka na Instagram. Zobaczymy, może lajki jakieś zdobędzie, czy coś takiego.
Oiba.
Niech tak będzie. No co ona mnie straszy? Kobietę w ciąży straszysz? Ty głupia jesteś jakaś taka. Pokaż tutaj. Yy, weź ty jeszcze... Co, można to to? Sprzątaj kuwetę, o.
Oh, Bemoiza Fene.
Sprzątaj kuwetę. W ogóle, który my mamy... Za ile my mamy lato? Lato? To jest lato. Nie, to nie jest lato. Gdzie jest lato? Tu jest lato, nie? O Jezu, jeszcze trochę będzie lato. A tu mamy co? My mamy Dzień Miłości. To na pewno będzie, wybierzemy się z Leilą gdzieś na Dzień Miłości. Mam nadzieję, że ona nie będzie rodziła w ten dzień. Ale na Dzień Miłości sobie wybierzemy się do... Właśnie pewnie będzie jakiś festiwal. Także będziemy mogli spróbować. Też Leila, może byś sobie coś... O, i, i skorzystaj. Skorzystaj. O Jezu, co to się... Aha, bo to ja robię... Cyknij fotę. Dobra, niech będzie. I skorzystaj. Już się wystraszyłem, że mi coś się za siedemnaście nowych obserwujących. Patrzcie, widzicie?
Jakie to rzeczy? Myślałem, że mi się zacięło. Ale idź, skorzystaj może raz, dwa. I zabawę to możesz w sumie jeszcze tutaj... Może, nie wiem, jakiś dowcip opowiedzieć, czy coś? Zabawne. Opowiedz dowcip o, pro, o dowcip o profesorach, niech będzie. Z tą też nie gadałaś, to możesz trochę z nią pogadać. Wiecie, żartuj o politykach. Eee, tak, a sprawdźmy jeszcze tutaj. Kuplos na loterię też możesz kupić, bo Andrew kupił, a ty nie kupiłaś i ciekawe właśnie. Może coś wygramy? Wiecie, zawsze trzeba. Co my tu mamy? Odciąć się od rodziny, przeprowadź się, kup restaurację. Też e, ja właśnie też tak myślałem, żeby kupić może restaurację, coś takiego. Ale to jeszcze może w niedalekiej przyszłości coś zrobimy. Co ona tu tak gada? A czemu ty nie śpisz? Wstawaj. Śpij tu. Czy tu ten kot miał, czy nie? Gdzie ona miał, czy... Ona. A bo ona gada z nim. A oni już idą. No i dobra. To z nią weź też jeszcze. To już tu weź, yy, nie obraź, tylko może, wiesz co? Może już możesz się pożegnać, tylko gdzie tu się żegna, nie? Ona już idzie? Ona też już chyba idzie, no. Dobra, to możesz w sumie oglądasz, co oglądasz? Romanse? Nie oglądaj romansów, tylko oglądaj kanał komediowy, żeby trochę ci zabawa podgowała się, podwyższyła. Od razu, o Jezus, jak mnie denerwuje. Wygłoś kazanie o obudzeniu? Obudzeniu plus wygłoś... Jest tu jeszcze o skakaniu, żeby nie skakał. Usiądź obok mnie.
Lamid Lanab.
Jasne, co to jest? O skakaniu na blatach. O tak, też może być.
Watanini Fremic.
Ona nie lubi go, jej. Znaczy się. On tu od razu jej zabawa rośnie, możesz sobie usiąść. Tu znajomymi? Ej, no bez przesady, no trochę, ktoś musi w tym domu właśnie ten, tym kotem się zająć, bo to jest już masakra. Weź tutaj szybciej tą zabawę. Ty do pracy już zrobiłaś wszystko, także możesz się w sumie położyć. Już, tak myślę. To weź tutaj. Już idź spać. Nie tak. O Jezu, nie podziwiaj, tylko idź spać. To był, to święto było naprawdę święto było niezłe. Andrew świetnie się bawił, udało mi się zrobić wszystko, co sobie zaplanował. Aha. No dobra. Idź spać. I słuchajcie, ja będę się z wami żegnał dzisiaj, taki może tro-, trochę krótszy odcinek, ale mam nadzieję, że wam się podobał. A właśnie, jeszcze, jeszcze zmienię tutaj światła. Wyłącz. Nie, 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 nie. Automatyczne przełączanie, wszystkie światła. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli jesteście zadowoleni, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Także trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.